Dalej sobie udowadniamy. W trójkącie ABC przedstawionym na rysunku obok kąt beta. Będę sobie zapisywać, dobra? Kąt beta jest, jak jest, to pisze się równa. Równa się 30 więcej od kąta alfa. Tak? I teraz tak, uzasadnij, że to mam udowodnić, że gamma jest 30 plus delta. No i od czego sobie zacznę? Popatrzę na rysunek. Pamiętamy, że tutaj to całe, tak, to jest kąt półpełny. Ważna rzecz, kąt półpełny wynosi 180 stopni. No i spoko, co mi to daje? To mi to daje, że gamma plus alfa musi się równać 180 stopni, tak? Teraz popatrzmy tu, bo to jest to samo. Beta plus delta równa się 180 stopni. I teraz tak, stąd wyznaczę alfę. Alfa równa się 180 stopni minus gamma, bo to sobie tu przerzuciłam. Stąd wyznaczam betę. I 180 minus to. I teraz jedno i drugie wrzucam do tego równania. Czyli za betę muszę podstawić to. Czyli jest tak. 180 stopni minus delta równa się 30 plus alfa wynosi tyle, czyli 180 minus gamma. I tak, to jest wszystko na żółto. Alfa wynosi tyle. Tu mamy to. To była moja beta. Tak? Żebyście wiedzieli po kolorach, gdzie, co, skąd się wzięło. I dobra. Upraszczam, dobra? Więc tak. 180 przerzucę do tego 180.
30 stopni gamma. Czyli 180 mi się skróciło. A, chciałam już. Teraz tak. Tutaj to przerzucę tu, a to przerzucę tu. Dobra? Czyli mam gamma równa się 30 stopni plus delta. Czyli udowodnione, co kończy dowód.